Pokaz gimnastyki artystycznej zatytułowany Bohater dla Hani Grzechackiej.
Taki mądry, taki silny, taki wielki, większy od innych. W swoich rękach trzymasz cały świat. Taki mocny, taki bliski, taki dobry, lepszy od wszystkich. Jesteś przy mnie, moje myśli znasz. O, tylko ty. Jesteś moim bohaterem i najlepszym przyjacielem. Na innego nie zamienię cię. Jesteś moim bohaterem, całym sercem wierzę w ciebie. Wiem, że nigdy nie zawiodę się. Taki mądry, taki silny, taki wielki, większy od innych. W swoich rękach trzymasz cały świat. Taki mocny, taki bliski, taki dobry, lepszy od wszystkich. Jesteś przy mnie, moje myśli znasz. O, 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 tylko ty. Jesteś moim bohaterem i najlepszym przyjacielem. Na innego nie zamienię cię. Jesteś moim bohaterem, całym sercem wierzę w ciebie. Wiem, że nigdy nie zawiodę się.
Proszę o gromkie brawa dla tego pięknego prezentu taneczno-muzycznego, gimnastycznego. Mam nadzieję, że Hani się podobało i przynajmniej jej serduszko się jakoś rozweseliło dzięki temu, że wie, że nie jest sama, bo ma osoby, które ją wspierają. I o to wsparcie raz jeszcze z całego serca Państwa bardzo proszę.